Jestem instruktorem nauki jazdy od 10 lat i pomyślałem sobie, że pracując dla kogoś, skoro jest bez względu na zawirowania demograficzne, zawsze będą młodzi ludzie, którzy będą tą umiejętność prowadzenia samochodu chcieli zdobyć, no to dlaczego pracować dla kogoś, kiedy można to zrobić dla siebie? Łagodnym łukiem w lewo, tak jak nas droga prowadzi. Stworzyłem firmę, zatrudniając 3 osoby. Te dwie pozostałe poza mną są osobami, które takie czasy trzeba dywersyfikować działalność, zajmują się sprzątaniem. Więc druga część tej firmy to firma sprzątająca, no ale główną działalnością jest jednak nauka jazdy, którą powoli rozwijam. Zdecydowałem się na tą działalność społeczną, na stworzenie podmiotu ekonomii społecznej, ponieważ mam dużo wrażliwości w sobie i od dziecka byłem uczony, żeby jednak dzielić się czy pieniędzmi, pomysłami, czy no przede wszystkim umiejętnościami, więc z jednej strony to jest nauka jazdy, no a z drugiej strony chęć pomocy tym, którzy przez jakąś chwilę, dłuższą lub krótszą, byli bezrobotni i którzy zasadniczo zmierzali w kierunku wykluczenia z rynku pracy. Moją <laughs> firmę wyróżnia po pierwsze prześmieszne logo ze spokojnym żółwiem, ale jednak kółkami napędzającymi go do szybkiej jazdy, ale oczywiście w granicach rozsądku i zgodnie z przepisami. A z drugiej strony to, że jestem dość elastyczny i myślę sobie, że potrafię dość szybko zanalizując potrzeby potencjalnych kursantów, odnieść się do nich, co też nie jest takie łatwe dla ośrodków już funkcjonujących, które mają duże doświadczenie i które pracują w określonym schemacie. Myślę, że ze spokojem, tutaj jest daleko. Jeszcze jedziemy, jeszcze jedziemy, tu nam troszkę brakuje. Na tą chwilę ośrodek już jest powiększony o kategorię B, czyli możemy uczyć potencjalnych kierowców, którzy mają ochotę jeździć autobusami, czy to w komunikacji miejskiej, czy międzynarodowej, czy jeździć po prostu po kraju. No i za 2 lub 3 tygodnie powinienem mieć już samochód kategorii C, czyli samochód ciężarowy. Moje marzenia z tą firmą związane. Z małymi przerwami urlopowymi pracuję czwarty rok. Chyba jednak chciałbym, jak to zacznie funkcjonować, jak ta firma zacznie funkcjonować, pójść na dłuższy urlop.